Witam, witam. Z tej strony AutomattPL, a przed wami odcinek kolejny z The Escapists. Odcinek, w którym uciekamy, odcinek, w którym w końcu wydostaniemy się z tego więzienia. Chciałem to nagrywać ogólnie gdzieś o godzinie dopiero 18, w sensie w grze, czyli pod koniec dnia tak naprawdę. Żeby was tutaj nie zanudzać wbijaniem inteligencji czy innych tego typu spraw po prostu przygotowawczych, ale zauważyłem jedno, co wam za chwilę też pokażę zresztą. Dobra, Pawzi i Kicia to nie jesteśmy przeszukiwani. Nasza toaleta jest pusta. Ktoś właśnie pisał w komentarzu, żebym nie chował rzeczy do toalety, a jak już chował, to potem przeniósł je do biurka, bo te rzeczy znikają, jak się resetuje grę. I się właśnie o tym na własną skórę przekonałem. Na szczęście nie straciłem tej całej formy klucza, więc chociaż tyle, że z poprzedniego odcinka coś nam zostało. Dobra, masz tutaj wercę z broni jakąś, proszę bardzo. No i tak, musimy znaleźć jeszcze jeden pilnik, albo kupić przynajmniej. O, pieniędzy chyba nam na spokojnie starczy, tak czy siak. Ale wiadomo, co za dużo pieniędzy to oczywiście nie zaszkodzi. No, jeszcze jedno biurko. Paweł, będziesz miał pilnik? Nie. No cóż, nie masz pilnika, no to trzeba będzie coś innego wykombinować. Trzeba będzie kogoś kupić pilnik, niestety. Albo wziąć widelce. I sobie przygotować widelce na wszelki wypadek. A jakiego mam questa? Tutaj oficera pobić, ale nie będę bił oficera, bo to też nie ma sensu jak na razie dla mnie. Dobra, biureczko moje. Moje biureczko, co tam masz w środku? W sumie nic. Dobra, co mogę wyrzucić? To mogę wyrzucić na pewno. Talk, zapalniczka już nam nie będzie potrzebna. Mamy mundur strażnika. Dobra, papa rzeczy, okej. I możemy schować sobie tutaj resztę, okej. Fajnie, mamy jeden pilnik, przydałby się jeszcze drugi. Właśnie, zrobimy sobie może od razu klucz. Nie zrobimy sobie od razu klucza, bo potrzebujemy jeszcze 10 inteligencji, ale teraz będzie robota, więc i tak to odstawimy i pójdziemy od razu pracować. Żeby wyrobić tutaj naszą dzienną... Jak to się mówi? Nie wiem, jak to się mówi, zapomniałem. Ale wiecie, o co chodzi. Dzienny nakład pracy trzeba wyrobić. Dobra, więc robimy. Oczywiście. Wiecie co, chyba mam nawet pewien pomysł. Nie wiem, czy się uda, czy strażnicy zabiorą mi to, ale można spróbować. O, tutaj się biją. Zobaczymy, kto wygra. Zobaczymy, kto w ogóle się bije też. Kto to? Garcio versus Paws. No, kto ma więcej krzepy? Kto? Ten, kto zaczął pewnie. Chociaż niekoniecznie. Zobaczymy, jak to będzie.
A, pomogli strażnicy, no. A już myślałem, że będzie fajna ustawka. A tu nie, dobra, nic nie mieści tak czy siak ciekawego. Dobra, wyrobiliśmy już w ogóle normę. O, norma pracownicza, to się nazywa, że trzeba codzienną normę pracowniczą wyrobić. O to mi chodziło, dobra. Więc tymczasem sobie tutaj to wszystko schowamy. Okej, jedno i drugie. Tak, zostawiamy tutaj. Już chyba wiecie, o co mi chodzi. Dokładnie, dokładnie. Chyba już wiecie, co nie? Ile tego mamy? 3, 5, 7, 8, więc potrzebujemy jeszcze 2, bo chyba 10 potrzeba ubrań, żeby skończyć robotę. Takie mam wrażenie. Okej. O, tak. Przyjdę później po prostu, jak będzie w drugi raz robota i sobie od razu po prostu zbiorę te rzeczy z podłogi i sobie je wstawię, żebym miał od razu normę roboczą wykonaną. Zobaczymy, czy to zadziała, czy <laughs> gra nie ma jakiegoś zabezpieczenia przeciwko temu. Chociaż nie wiem, czy miałaby mieć zabezpieczenie przeciwko temu. W sumie. Jest przecież całkiem mądre posunięcie, no nie, ho, ho, ludzie, no. Nudzi mi się, wszczynamy rozróbę. Wiesz co, Nastusia, ty ostatnio jesteś taka rzeczywiście, jakby to powiedzieć, Dobra, może lepiej nie będę mówił, bo znowu po prostu nie chcecie tego słyszeć po prostu. Dobra, ile potrzebujemy inteligencji? Chyba 80. Damy sobie trochę powyżej 80 na wszelki wypadek, gdybyśmy musieli jeszcze coś skraftować większego. Powiedzmy do 85. 83 teraz będzie tak. 3, 4 i 5. Dajesz. Jest, dobra. No to uciekamy teraz. Przydałoby się znaleźć, bo chyba widzę, z tego co widzę, to zmienione są osoby, które mają trade'a. Coś do sprzedaży, właśnie, formica. Formica, nic tu nie ma ciekawego. Mi by się pilnik przydał, no pilnik, ludzie, no. Zawsze wszyscy mieli pilniki i oczywiście nagle nie ma. Dobra, ty chcesz questa, Vertez, czas na ćwiczenia. Dobra, tutaj dorwię wszystkich. Formika ciebie już patrzyłem, chyba że jest tylko jedna osoba niestety, to się też może zdarzyć. Dobra, trochę poćwiczymy, żeby, wiecie, stworzyć wrażenie, że niby nie chcemy uciekać i w ogóle, a tak naprawdę uciekniemy. Dobra, 6 powtórzeń wystarczy. Co tutaj? Kicia, masz coś na sprzedaż. Pilnik, no słuchaj, nie dość, że jesteś w jednym pokoju ze mną, to jeszcze masz pilnik. Pięknie, to mi się podoba. To mi się jak najbardziej podoba. Więc mamy już na spokojnie obcęgi. Nie wiem, czy pojedyncze obcęgi, znaczy obcęgi. To się inaczej nazywało. W każdym razie wiecie, o co chodzi. Nożyce. <laughs> Whatever. Nie wiem, czy pojedyncze nam wystarczą. Mam nadzieję, że wystarczą. A jak nie, to weźmiemy parę nożyków po prostu.
Ze sobą i teraz, wtedy to na pewno wystarczy. Jaki jest w ogóle mój plan ucieczki? To też zobaczycie spokojnie. Na razie sobie skraftujemy jedną rzecz. Okej, liche obcążki, właśnie, tak to się nazywało. I teraz jeszcze skraftujemy sobie nasz kluczyk. Mamy kluczyk, pięknie, to mi się podoba. To mi się podoba, dobra. Więc tak, będziemy potrzebowali na pewno te dwie rzeczy. Jedną czekoladę bym wziął, gdybym był zmęczony. Zmniejsza zmęczenie o 15 punktów, okej. Przecinanie 3 na 5. Czy 3 na 5 wystarczy przecinanie? Chyba tak. No to ja w ogóle 5 plus 1 obrona ma ten mundur strażnika. Uniform już nie ma żadnej obrony. A to ciekawe. Wiecie co, od razu przygotuję może... No, manekin. <laughs> Po prostu, żebym już miał przygotowany, żebym o nim nie zapomniał. A teraz mamy czas wolny, więc na luzie. Garcie, co tu masz na sprzedaż? Nic ciekawego. Już się zmieniły trady znowu? Z tego co widzę? Kij cię pobili. O, miałeś taśmę klejącą. O nie, widziałeś to! Zostaw mnie. Już, zostawiłeś mnie, dziękuję. Taśma klejąca może się przydać, jak znajdziemy jakiś jeszcze tutaj pilnik. Pilnik się może przydać do ucieczki. Wercio, co ty tu masz? No nie masz pilnika niestety, no. Nie wywiązałeś się. Więc jak będzie wyglądać moja ucieczka w pewnym uproszczeniu? Schowam tylko jeszcze to. Tak, a właśnie, właśnie, a właśnie, a właśnie, a właśnie, bym zapomniał. Bym zapomniał. Muszę się jeszcze ubezpieczyć. Ale chyba nic z tego nie będzie, bo widzę, że mam tylko dwa widelce. Ulala, wiecie, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że w wypadku gdybym był przeszukiwany, to by sobie strażnik wszedł i zobaczył, że manekin jest zamiast mnie. A ja bym nie mógł jak wyjść, bo są drzwi kurde zamknięte, co nie? Na klucz. Już o tej porze, gdzieś po 23, co nie? Kurde, więc trzeba tutaj rozkopać ścianę na wszelki wypadek, żeby mieć pewien wentyl bezpieczeństwa, gdyby coś się miało nie udać. No i przydałoby się kupić jakiś łom naprawdę, żeby to szybko rozbić, bo widzę, że widelców akurat w tym dniu nie ma widelców czterech, które są potrzebne do rozbicia ściany. To jest po prostu moje szczęście. Może znajdę w jakimś biurku, nie wiem, czy nie pamiętam, żebym widział gdziekolwiek widelce. Tu mam widelec, ale on jest tylko 40%, to on mi starczy chyba na 3 kopnięcia tylko. To i tak będę chyba potrzebował dwóch. Tak mi się wydaje. Kicia, czy ty masz może widelec? No nie masz, no. A masz czekoladę. Czekoladę sobie wezmę, od razu zużyję na sobie. Oj! You don't see me. You don't see me. Dobrze. Kolacja.
Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma. Dobra, nie zauważył mnie. Szpatułką w ogóle nie wiem po cholerę jest szpatułka. Nic, no ją, szpatułką nic nie można zrobić po prostu. Nie wiem, po co ona w ogóle jest w tej grze. Serio nic nie ma, same te, no kurde no. Same jakieś łyżki. Totalnie niepotrzebne. Ty masz łom, Pawz, ale to jest Jezus 76. Pawz. Pawz. Młotek, kurde. A tutaj kto jeszcze? Garcio. Garcio też masz łom za 76. Cholera. Czekajcie, skoczę może po coś. Dam im jakieś itemy, żeby to taniej mi sprzedali. Czy ja mam jakiegoś questa w ogóle? Odwróć uwagę strażników przy prysznicach, ale przy prysznicach już może zabraknąć, kurde, tego. Mogą się im zmienić trady, co nie? A co ja im chciałem dać? Baseballa chyba im dam. A, nie mam baseballa. Myślałem, że mam. To im dam kastet, bo kastet mi nie jest potrzebny. I dam mu, powiedzmy, kit. Okej. Ale nie starczy mi, no kurde. Muszę jakiegoś questa zrobić. Muszę znaleźć jakiegoś dobrego questa. Śniadanie wcześniej czy później? No, śniadanie mi nie jest potrzebne, bo do śniadania nie dotrwam. Potrzebne poduszka. O, poduszkę dam na pewno. Kaczor, kaczor, jakiegoś łatwego questa miej, proszę. Kurde, nie mogę Pawza pobić, bo od Pawza muszę coś kupić. Noż, kurde, no. Czekajcie, przejdę sobie moim tajnym super przejściem tutaj. Bo mam nielegalne przedmioty, to nie mogę normalnym tutaj sposobem wejść, niestety, bo by mnie przyskrzynili. Tak trochę. No dobra, wrzucaj tutaj. I się wracamy. Mam ile? 40... Hulala, 66. Okej, czyli tak. Kicia pobita, to masz znowu taśmę. Taśmę weźmiemy, kaczor. No nic nie macie, kurde. Ja potrzebuję łom. Łom, please. Poduszkę weźmiemy, bo ktoś tam chciał poduszkę. Dobra, kto tam chciał poduszkę? Czekajcie, trzeba znaleźć kogoś, kto miał poduszkę. Biedron. Biedron, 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 please. Znajdź się. Biedron, please. No już nie bądź taki. Biedron. Come on. Przecież nie mogą się wam trady zmienić nagle. Kicia, kurde, kto tam był? Kaczor. Nastka, kurde, Biedron, gdzie ty jesteś? Mam poduszkę cholerną dla ciebie. Ciebie oczywiście nie ma.
Może on pracuje gdzieś. Jest Biedron, B, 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 B. No dawaj tą poduszkę mu, kurde. 20, dobra, teraz muszę znaleźć kogoś, kto miał łom, no cholera, no. Jezu, jaki ten odcinek jest masakryczny. Gdzie tutaj Pawz? Garcio, Pawz, no akurat was nie ma. Czemu? Czemu? Jest Nastusia, nie, zmieniły się trady, nie, kurde. O Boże, dobra. Ja naprawdę, ja coś myślę, że będę akurat przeszukiwany i akurat mi się nie uda tutaj, Biedron. Masz łom, Jezus, uratowałeś mi dupsko, Biedron, słuchaj, Biedron, ja ci tu po prostu dam linka do twojego kanału po prostu pod tym odcinkiem, bo teraz to mnie totalnie uratowałeś, wiesz. O, Biedri. Dobra, to się udało w ogóle. Łom się bardzo, bardzo krótko, bardzo mało zużywa i to mi się podoba. Kicia pobita. For me. Weź mi, kurde, współlokatorki nie bij, dobra. Co nam na pewno nie będzie potrzebne, to już wyrzucimy od razu. Czekolady w płynie. Taśma klejąca już nam chyba nie będzie potrzebna, chociaż może się znajdzie jeszcze coś. Dobra, i tak, musimy to gdzieś spuścić. Spuścimy to powiedzmy tu. Proszę bardzo, spuszczone. To mnie się podoba. Na prysznicę trzeba pójść, żeby się nie wkurzyli. Może akurat ktoś tu będzie miał na sprzedaż pilnik, chociaż nie no, tak szybko by się trady nie zmieniły. No pilnika nie macie, no szkoda. No szkoda. W sumie wam w końcu nie zdążyłem pokazać, jak będzie moja wyglądała droga ucieczki, ale mogliście zauważyć, że tam moim tajnym przejściem przechodziłem, więc... No to niech tutaj się skończą te prysznice. Ja już lecę do swojego pokoju. Panie władzo, pan się nie denerwuje. Dobra, i teraz apel. I teraz ostateczna chwila. Trzymajcie kciuki, bo jak to się nie uda, to po prostu nie wiem, co zrobię. Dobra, co potrzebujemy? Obcążki. Klucz. Czekoladę jedną weźmiemy. Jeden nóż na pewno. Weźmiemy sobie też mundur strażnika, to przebierzemy na spokojnie. Damy manekin. Będziemy mieli jeszcze dwa miejsca, tak? To weźmiemy sobie na pewno jeszcze jeden nóż. I to będzie na tyle, tak? Potrzebujemy jedno miejsce, żeby sobie przekładać ściany. Dobra, więc jesteśmy chyba gotowi. Mam nadzieję, że to się wszystko uda. Jak się nie uda, to normalnie nie wiem. Ale myślę, że się uda. Coś tam, coś tam. Gry Wormsy znowu, kurde, Wormsami tutaj handlują. Biedri, wy macie ciągle te same trady. Dobra, kto przeszukuje cele? Kogo, kogo, kogo? No pewnie, że moją, no pewnie. Ale się na to przygotowałem, całe szczęście, że ten łom znalazłem, kupiłem. Gdyby mi się nie udało, to bym po prostu... Nie wiem, co bym zrobił, ale bym się strasznie wkurzył. O, jak ciemno. Dobra, więc tak, muszę jeszcze łom wziąć, żeby sobie przekopać.
Będę musiał to całkiem szybko zrobić. Dobra, idźcie spać. A, oni mnie przeszukują przecież, kurde. Muszę schować wszelkie nielegale. Ole, Jezu, ile ja mam nielegali. Dobra, kibel, siemasz. Kibla chyba nie będą mi przeszukiwać, mam nadzieję. Dobra, wszelkie inne rzeczy mam przy sobie. Dobra, wszystko jest legalne, wszystko jest legalne, okej. No, kicia miałeś coś na sprzedaż. Nic ciekawego niestety, dobra. No to czekamy, aż sobie przyjdzie ziomek. Jakiś oficer tutaj. Czemu oni nie zbierają tych rzeczy? Kiedyś zbierali, pamiętam jak ja grałem. Jak one tak leżały sobie luzem. A ostatnio nie chcą. Może dlatego, że nie ma tu żadnych nielegalnych. No, brzydalkowy, popatrz. Nic nie mam, nic nie mam. Dobra. No to możemy lecieć, ludzie. No to możemy lecieć. Dobra. Więc tak. O, na początku się przebiorę. Okej. Teraz tak. Biorę jedną czekoladę. Noża jeszcze nie biorę. Trzeba tak. Najpierw wykopać ścianę. Będę musiał to szybko zrobić. Dobra. Okej, teraz tak. Chowam łom. Biorę nóż. Stawiam manekin, biorę drugi nóż. I stawiam ścianę. Okej. Teraz lecimy na dół. O, gdzie to było? Fuck. Tutaj. Ktoś tam się czaił, dobra, akurat sobie poszedł. Jedna fałszywa ściana, druga. No, stawiaj! Dobra, stawił. Dobra, teraz mnie nie zauważą, nie zauważą mnie, prawda? Ja jestem, słuchajcie, waszym kolegą. Okej, wyłączyłem ten manekin. Zasilanie. I przecinamy gdzieś tutaj, powiedzmy. Dobra, to się musi udać, to się musi udać. Jak się nie uda... No nie starczy mi tych obcążek chyba. Akurat będzie za mało, chociaż... 52, 60 starczy. Obcążki jedne, najlepsze, najsłabsze obcążki. Patrzcie, tutaj nawet było ten więzienny schowek jakiś, nie widziałem go wcześniej. No i słuchajcie, jest, udało się uciec. Chyba. Jest. Drugie więzienie! W którym? W siódmym odcinku chyba, co nie? 29 tysięcy wyniku. Nieźle, złe zachowanie, no trochę nam tutaj odjęli. Ale przeciętny strażnik wściekłości, przeciętna wściekłość strażników tylko 5%, więc to jest spoko. No i nice, więc udało się nam przejść drugie więzienie, więc w następnym odcinku bierzemy się już za trzecie, średnie. Tutaj jeszcze nigdy nie grałem, tylko oglądałem oczywiście u Mandzia sobie let's play. No i tutaj już będzie dużo osób. I jako że będzie tutaj dużo osób, to organizujemy konkurs. Słuchajcie, tak więc tak to wygląda. Jak będzie wyglądał konkurs, słuchajcie. Musicie napisać w komentarzu, dlaczego znaleźliście się w tym więzieniu. To znaczy na przykład jakąś swoją historię, czy to nie musi być jakaś długa, może być jakaś zabawna, że coś tam zrobiliście na przykład, nie wiem, zjedliście kota Garciowi, dlatego dostaliście się do więzienia. Liczę na waszą oryginalność i na waszą wyobraźnię, żeby było ciekawie. No i po prostu napiszcie, dlaczego się dostaliście do tego więzienia, dlaczego mielibyście się dostać właśnie do tego więzienia, gdzie ja jestem też.
No i po prostu zwycięzcy będą ogłaszani według mnie tak, po prostu jak mi się spodoba jakiś komentarz, że no okej, poniosła cię wyobraźnia, całkiem spoko, więc dodajecie do więzienia. Co jest ważne też przy dodawaniu tych komentarzy, to żebyście napisali nick, pod którym was mam dodać. To znaczy na przykład napiszecie komentarz i na przykład pod komentarzem już napiszcie swój nick, na przykład powiedzmy, nie wiem, Automat 12, co nie? Po prostu podajcie swój nick, żebym wiedział, pod którym nickiem mam was wpisać. Czyli na przykład, patrzcie, dam tutaj siebie i na przykład wpiszę widz 46 4233, co nie? Żeby po prostu było wiadomo, jak to jest. Kurde. Sporo. Ej, wiem, strażnicy to będą ten, wiecie, Nastusia, Kaczor, Formika i w ogóle i Vertez, wszyscy będą, albo youtuberzy jacyś będą strażnikami. To będzie coś ciekawego. Dobra, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, piszcie swoje komentarze, swoje niki w komentarzach, <laughs> masło maślane, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, nareczka.